Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Jakub Wyrębski. Od kilku lat zajmuję się produktami Livolo. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na kolejny odcinek Akademii Livolo. Livolo, tu. W dzisiejszym odcinku omówimy najnowszy dostępny w Polsce produkt Livolo. Najmniej jeszcze popularny, ale produkt, który ma bardzo wiele ciekawych zastosowań. Myślę, że jest popularny tylko dlatego, że jeszcze mało o nim wiemy. A produkt jest bardzo ciekawy. Jest to włącznik typu szeregu I. Na cały ten typoszereg składają się wkłady WWC701I, WWC701IH, włącznik już obecny na naszym rynku od jakiegoś czasu, więc bardziej znany, WWC701IR i włącznik pojedynczy IH, pojedynczy, ale impulsowy, i R pojedynczy, ale z możliwością sterowania radiowego, jakoś tak to sobie narysujmy. Za pomocą pilota. Co jest tak ciekawego w włączniku I? <clears throat> Włącznik I jest jednym z pierwszych na rynku chyba produktów, a przynajmniej ja nie spotkałem się, żeby któryś producent miał w swojej gamie tak szeroko, jeżeli chodzi o włączniki tego typu. Włącznikiem dotykowym, dla którego nie ma kompletnie żadnego znaczenia, jakim potencjałem steruje. Czyli możemy sterować zarówno bezpotencjałowo, możemy sterować żaróweczkami 1,3 W i możemy sterować żaróweczkami 250, 300, 500 W. Więcej bym nie proponował, choć producent się chwali, że przekaźniki wewnątrz są 10-amperowe. Ja gdzieś tutaj w granicach tych 5 bym się zatrzymał, szczerze mówiąc. Generalnie, jeżeli chodzi o włączniki Livolo, mówimy o włącznikach, trzymałbym się raczej tej obciążalności 5 A. Nasze testy takie długodystansowe obciążanie włączników po 24-48 godzin, czasami dłużej, pokazały, iż podanie takiego twardego obciążenia rzędu 2000 W na włącznik powoduje jego bardzo wysokie grzanie już przekaźnika i nie należy tego po prostu robić. Ale do tych 500 W zupełnie bezpiecznie, bez żadnego problemu. <clears throat> Dobra, teraz co o tym włączniku? Jeżeli wyobrazimy sobie, że to jest tył włącznika, ja rysuję jak rysuję, więc trzeba sobie to wyobrażać.
to ma on 5 wejść. Jak każdy zresztą w tej chwili włącznik Livolo. Z czego aktywne akurat jedynka ma 4. Jak należy go podłączyć? Tutaj mamy takie wejście, które nazywa się NG. Tak sobie producent to oznaczył. Podłączamy tu nic innego jak linię neutralną. A tutaj mamy wejście, po polsku to będzie czarne, COM. Lepiej powinno się nazywać line, ale nazywa się COM, gdzie podłączamy sobie fazę 230 V. Wszystkie włączniki I, IH i R są włącznikami 230 V, czyli do standardowych instalacji takie, jakie występują u nas w Polsce. I teraz, co nam daje ta możliwość, że mamy te dwa styki w tym przypadku aktywne? A mianowicie możemy sobie na ten styk, oj, przepraszam, na styk oznaczony jako L-in wprowadzić dowolny niemalże potencjał. Dotknięcie włącznika spowoduje zamknięcie, tutaj mamy, wyobraźmy sobie jakiś wewnętrzny przekaźnik i to spowoduje jakby podanie tego potencjału, który tu wprowadziliśmy, wyprowadzenie go tutaj. Cecha charakterystyczna tego włącznika jest taka, że nie ma znaczenia, co tu podajemy. To może być 12 V, to może być 230 V, to może być jakiś styk bezpotencjałowy, jakiekolwiek sterowanie, które jest nam w danym momencie potrzebne i ma działać w cyklu on-off. Tak? Czyli dotknięcie przycisku spowoduje zamknięcie obwodu, kolejne dotknięcie spowoduje otwarcie obwodu. Wyjątkiem od tej reguły jest znany już i lubiany przez instalatorów w Polsce włącznik IH, gdzie dotknięcie pola dotykowego powoduje zamknięcie obwodu, ale tylko na czas, jak dotykamy. Czyli jest to typowy włącznik impulsowy, dzwonkowy, zwał jak zwał, tak? Czyli dotykamy, zamykamy obwód, puszczamy, obwód się otwiera. We włączniku I i IR dotknięcie spowoduje zamknięcie obwodu, ponowne dotknięcie spowoduje otwarcie obwodu. Tak działamy tutaj. We włączniku R jeszcze mamy dodatkową możliwość zaprogramowania sobie pilota. Oba piloty z gamy Livolo pasują do tego włącznika, więc możemy również sterować za pomocą pilota takim układem. Bardzo fajne rozwiązanie, bardzo ciekawe. Powoli zdobywa sobie popularność, ale myślę, że powoli tylko dlatego, że No nie jest znane. Nikt jeszcze nie <laughs> zrobił filmiku na ten temat w Polsce i stąd na razie powoli. Myślę, że bardzo Państwo polubicie ten produkt, bo w tej chwili w zasadzie już każda instalacja tak zwana bezpuszkowa zapewnia możliwość żyły neutralnej w włączniku, więc wszędzie tam, gdzie mamy nowe instalacje, znika nam to zmartwianie się, które jest przy standardowych włącznikach dotykowych, a ile ja go muszę obciążyć, żeby działał, a czy mi nie będzie coś tam migało. Tak, znikają tutaj kwestie adapterów LED. Tu mamy normalny, separowany przekaźnik, który nie ma nic wspólnego z układem zasilania. Czyli możemy tu podać sobie, mostkując na przykład 230 V i wypluć 230 V, ale możemy też podać cokolwiek, tak, żeby to wysterować. Dobra, to tyle. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do następnego. W następnym pewnie będzie ten sam produkt, tylko w specyfikacji włącznika podwójnego. I do kolejnych odcinków Akademii Livolo. Trochę tych odcinków się zapowiada, że nagramy. Także dziękuję bardzo, subskrybujcie nasz kanał, pytajcie w komentarzach, o co tylko chcecie. To naprawdę jest dla nas ważne, żebyśmy mieli z Wami kontakt, bo dzięki temu będziemy wiedzieli, jakie na przykład następne produkty chcecie zobaczyć na rynku. A no, gama możliwości jest spora, mamy z czego wybierać. Także pytajcie, my będziemy robili do tego jakieś odcinki. Zapraszamy. Dzięki serdeczne, do zobaczenia w kolejnych odcinkach Akademii Livolo.